Cześć, jesteście na kanale MotorMind i dzisiaj przyjrzymy się propozycjom butów turystycznych z membraną Goretex od marki Rev'it. Pierwszym butem w dzisiejszym zestawieniu jest model Magnetic G T X. Jak widzicie, but skrojony dość nisko, dzięki czemu skierowany jest do sportowej turystyki szosowej. Mamy tutaj buta wykonanego ze skóry bydlęcej oraz materiału mesh, co zapewni super wentylację, natomiast dzięki, dzięki membranie Goretex możecie tego buta używać przez cały rok. Jeżeli natomiast boicie się o to, że membrana nie zapewni Wam tej wentylacji i tak naprawdę ten panel jest Wam niepotrzebny, to nic najbardziej mylnego. Membrana Goretex ma super oddychalność i tak naprawdę nie dopuszcza wody od zewnątrz, a odprowadza wodę od środka, dlatego ta wentylacja tutaj w tym wypadku jest jak najbardziej przydatna. Od wewnętrznej strony buta znajdziecie dodatkowe wzmocnienie skórzane na palcach, zapięcie w stylu zamka oraz rzep blokujący zamek w pozycji górnej. Jazda motocyklem to również bezpieczeństwo. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to Rev'it zastosował tutaj odblask napięcie, dzięki czemu kierowcy jadący za Wami będą mogli bez problemu Was dostrzec. Jeżeli jesteśmy przy bezpieczeństwie, no to mamy tutaj wzmocnioną przednią część buta, wzmocnienie napięcie, termoformowany ochraniacz na goleniach oraz ochraniacz typu C-Soft na kostce. Przejdziemy sobie również do podeszwy, która jest wzmacniana i przy jakimś wypadku ochroni Waszą stopę i mocno ją usztywni. Natomiast jeżeli chodzi o bieżnik, to tak jak widzicie, jest to but stricte szosowy, natomiast podeszwa jest antypoślizgowa i bez problemu odnajdziecie się na nawet cieńszych podnóżkach. W przypadku Revita, którego logo znajdziecie również tutaj na boku buta oraz w przedniej części, korzysta on jak zwykle z najlepszych materiałów i zastosował tutaj membranę Goretex, ale to nie wszystko, ponieważ wewnątrz buta znajdziecie wkładkę Ortholite. Wkładkę Ortholite możecie kojarzyć z butów treningowych, sportowych, czy trekkingowych, czy motocyklowych i ma ona za zadanie układać się do Waszej stopy oraz nacisku Waszej stopy na wkładkę. Dzięki temu zapewnia ona lepszy komfort oraz naturalny ruch Waszej stopy, a w przypadku jazdy na motocyklu komfort jest najważniejszy. Wkładka jest w pełni oddychająca, dzięki czemu w bucie będziecie mieli sucho, zapewni ona lepsze wietrzenie, no i ułatwi dbanie o higienę wewnątrz buta, co w przypadku butów turystycznych jest mega istotne. Jeżeli chodzi o rozmiary modelu Magnetic G T X oraz ceny, to tutaj mamy rozmiarówkę od trzydzieści dziewięć do czterdzieści osiem, natomiast cena to są okolice tysiąca złotych. Kolejnym butem w dzisiejszym zestawieniu jest damska propozycja, czyli model Arena G T X. But wykonany w pełni ze skóry bydlęcej, delikatnych, elastycznych wstawek z przodu oraz z tyłu w ramach komfortu oraz jak widzicie tutaj ze skóry perforowanej na boku buta, która ma za zadanie odprowadzać powietrze, odprowadzać wilgoć z wewnątrz waszego buta, a nie wtłaczać tam powietrze, czyli robić za taką klasyczną wentylację.
Jeżeli chodzi o wewnętrzną stronę buta, mamy tutaj wzmocnienie skórzane na palcach, zamek idący przez trzy czwarte buta oraz rzep, czyli blokadę zamka. Bezpieczeństwo w przypadku Arena G T X to wzmocnienie na palcach, wzmocnienie na pięcie, termoformowany ochraniacz goleni, ochraniacz typu C-Soft na kostce oraz wzmocniona podeszwa. Jeżeli chodzi o podeszwę, to jak widzicie, bieżnik jest tutaj klasycznie szosowy, natomiast podeszwa jest w pełni antypoślizgowa. Jeżeli chodzi o wnętrze buta Arena G T X, to tutaj również znajdziecie wkładkę Ortholite, która zapewni Wam większy komfort oraz większą oddychalność podczas jazdy na motocyklu. Rozmiarówka w przypadku Areny G T X, czyli modelu skierowanego stricte do pań, to rozmiary od trzydzieści sześć do czterdzieści dwa, natomiast jeżeli chodzi o cenę, to kręcimy się tutaj w okolicach tysiąca dwustu złotych. Trzecim modelem w dzisiejszym zestawieniu to model Link G T X. Model, w którym postawiono na prostotę, na to, co jest sprawdzone oraz na komfort tak, aby w butach można było spędzić cały dzień. But jest w całości wykonany ze skóry bydlęcej. Jedynym elementem, który nie jest tutaj, y, skórzany, tak naprawdę są tutaj te wzmocnienia, wstawki na lewym bucie do zmiany biegów, na prawym bucie po prostu, żeby było symetrycznie i są one gumowe. Jeżeli chodzi o wentylację, która ma wtłoczyć dodatkowe powietrze do waszego buta, to tak naprawdę tutaj ta perforacja na języku jest za to odpowiedzialna. Przejdziemy sobie do bezpieczeństwa i zaczniemy od miękkiego ochraniacza na kostce. Potem mamy ochraniacz na goleniach, wzmocnioną przednią część buta, czyli palce oraz wzmocnioną piętę. Jeżeli chodzi o wzmocnienia, to oczywiście podeszwa jest równie, również w całości wzmocniona, tak żeby usztywnić waszą stopę. Jest ona w pełni antypoślizgowa i jak widać po bieżniku raczej skierowana do moto-, motocykli szosowych. Znajdziemy tutaj oczywiście wkładkę Ortholite, która zapewni Wam świeżość oraz komfort przez długie kilometry. Ceny oraz rozmiarówka, znajdziemy tutaj rozmiary od trzydzieści siedem do czterdzieści osiem, a jeżeli chodzi o cenę, to kręcimy się w okolicach tysiąca dwustu złotych. Kolejną już czwartą propozycją w dzisiejszym zestawieniu jest zupełnie inny but od poprzednika. Everest G T X, który kumuluje w sobie różnorodność technologii, kumuluje w sobie różnorodność materiałów, jest wprowadzeniem do gamy butów Adventure. Mamy tutaj cholewę wykonaną z skóry bukowej, materiału typu ripstop, hypalonu czy mikrofibry. Materiał ripstop jest mega odporny na przetarcia, dzięki czemu jeżeli wjedziecie gdzieś między kamienie, wjedziecie, nadziejecie się na jakąś gałąź, to się nie przedrze. Wzmocnienie w palcach oraz wzmocnienie na pięcie. Natomiast jeżeli jesteśmy przy bezpieczeństwie, to oczywiście znajdziemy tutaj też odblask, a z dodatkowych feature'ów, które pomogą Wam zakładać buta, mamy tutaj szlufkę, za którą możemy złapać i go mocno wciągnąć na swoją stopę. Zatrzymamy się na chwilkę również przy podeszwie, ponieważ nie jest ona taka jak w poprzednich modelach i tutaj również mamy inne rozwiązania technologiczne. Jak widzicie, mamy tutaj dwa materiały. Materiał dolny, czyli w pełni antypoślizgowa guma, która ma pierwszy kontakt z podłożem, oraz ten materiał szary, jest to E V A, podeszwa wykonana w technologii E V A, czyli tak zwana E V A, którą możecie kojarzyć ze swoich butów sportowych. E V A w wielkim skrócie jest to pianka z tworzywa sztucznego, która ma na celu wybieranie wstrząsów. Będzie to mega przydatne podczas jazdy na stojąco, czy po-, podczas jazdy po jakimś szutrze, gdzie są duże dziury, duże wstrząsy. Ta podeszwa ma na celu zwiększyć Wasz komfort, a za czym idzie Wasze bezpieczeństwo na motocyklu. Jak jesteśmy przy podeszwie, to przejdziemy również do spodu, gdzie zobaczymy, że bieżnik jest dużo bardziej adventure'owy niż w przypadku poprzednich modeli i dzięki temu pozwoli nam czuć się komfortowo po zejściu z motocykla, przy jakichś bezdrożach, w offroadzie, w piachu czy w glinie. Jeżeli chodzi o ciekawostki, to Rev'it zostawił nam tutaj współrzędne geograficzne, które możecie wbić sobie jako cel swojej podróży i odwiedzić to miejsce przy kolejnej przejażdżce na motocyklu. Wewnątrz modelu Everest G T X znajdziecie również wkładkę Ortholite, która zapewni Wam większy komfort podczas jazdy oraz po zejściu z motocykla. Natomiast rozmiarówka w tym wypadku jest od trzydzieści dziewięć do czterdzieści osiem, a ceny w okolicach tysiąca trzystu złotych. Kolejnym modelem i tak naprawdę moim ulubieńcem w zestawieniu butów turystycznych jest model Pioneer, Pioneer, jak kto woli. Mamy tutaj buta turystycznego, który będzie mega fajną propozycją dla osób, które lubią zwiedzać po zejściu z motocykla i tak naprawdę schodzą i wykonują dalszą część podróży. Ten but mocno przypomina trekkingowy i właśnie dzięki temu będziecie mogli go wykorzystywać w podróżach, w zwiedzaniu, chodzeniu po mieście czy chodzeniu po górach, po szlakach, po zejściu ze swojej maszyny. Mamy tutaj buta w pełni wykonanego ze skóry zamszowej, skóry bydlęcej oraz kordury pięćset D, czyli mega twardych materiałów, które na pewno pozwolą wytrwać temu butowi bardzo długo i bardzo wiele kilometrów. Pierwsze, co natomiast rzuca się w przypadku tego buta, to na pewno zapięcie typu boa. Jest to zapięcie, które eliminuje nam tutaj zamek czy sznurowadła, natomiast jest mega wygodne i dzięki temu pokrętłu będziemy mogli za każdym razem dopasować but idealnie do swojej nogi. Bezpieczeństwo w przypadku Pioniera to dwa twarde ochraniacze na kostce, wzmacniana pięta, wzmacniana przednia część buta oraz oczywiście wzmocniona podeszwa, natomiast nie zabrakło też tutaj miękkiego ochraniacza na języku, tak jak w przypadku wyższych butów turystycznych. Rev'it lubi korzystać z dobrych i sprawdzonych rozwiązań technicznych, dlatego mamy tutaj system BOA, ale to nie wszystko.
Mamy tutaj również podeszwę Vibram, natomiast ważne w tym wypadku jest to, że nie jest to podeszwa Vibram wzięta z półki u producenta, jest ona wypracowana wspólnie z fabryką, z producentami Revita, tak aby spełniała ona warunki motocyklowe, warunki podróży i miała jak największą efektywność. Jak widzicie, podeszwa ma dość gruby bieżnik, który na pewno ułatwi Wam poruszanie się w jakimś grząskim terenie po zejściu z motocykla, natomiast ma też wyprofilowane miejsce płaskie tutaj na podnóżki, żeby zapewnić Wam komfort i wybierać te wstrząsy z Waszego motocykla. Jeżeli chodzi o środek modelu Pioneer, to oczywiście znajdziecie tutaj wkładkę Ortholite, która zapewni Wam lepsze wietrzenie, lepszą higienę i lepszy komfort podczas użytkowania tego buta na motocyklu czy poza nim. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę w modelu Pioneer, to znajdziemy tutaj rozmiary od trzydzieści osiem do czterdzieści siedem, natomiast jeżeli chodzi o cenę, to będziecie musieli zapłacić pieniążki w okolicach tysiąca ośmiuset złotych. Przechodzimy do kolejnej propozycji buta turystycznego z membraną Goretex od Rev'it i w tym wypadku mamy model, którego serce jest bliżej offroadu aniżeli szosy. Mamy tutaj, jeżeli spojrzycie od spodu do połowy, e, kopię modelu Pioneer, natomiast jest to zupełnie inny but. Wykonany oczywiście ze skóry zamszowej, skóry bydlęcej i kordury pięćset D. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, wzmocniona pięta, wzmocniona przednia część buta, dwa ochraniacze twarde na kostce oraz duży ochraniacz na naszym piszczelu. Ochraniacz na piszczelu ma za zadanie nie tylko ochraniać nas-, naszą nogę, natomiast również chroni w tym wypadku zapięcie boa, dzięki któremu dopasujecie tego buta idealnie do swojej nogi podczas każdej podróży. Jak widzicie, rzep zapinany jest na stronę zewnętrzną buta, a to dlatego, że strona wewnętrzna została tutaj zagospodarowana przez skórę zamszową, dzięki której będziecie mogli się trzymać motocykla i podczas jazdy na stojąco kierować nim tam, gdzie chcecie jechać. Oczywiście w przypadku Discovery, tak jak w przypadku Pioniera, wykorzystano podeszwę Vibram, dokładnie tą samą, czyli mamy gruby bieżnik do podróżowania po jakimś grząskim terenie po zejściu z motocykla oraz fajnie wyprofilowane miejsce na Wasze podnóżki. Podeszwa Vibram ma to do siebie, że ma mega wybierać wstrząsy i oczywiście jest to ta sama podeszwa, która jest wykorzystana w modelu Pioneer, czyli we współpracy włoskiej firmy z marką Rev'it. W przypadku modelu Discovery rozmiary to trzydzieści osiem do czterdzieści siedem, natomiast fajną rzeczą jest to, że brązowy to nie jest jedyny kolor i oczywiście jest też opcja dla fanów czarnego. Cena, jaką musicie położyć za model Discovery G T X, to okolice dwóch tysięcy złotych.
Przechodzimy do ostatniego modelu w dzisiejszym zestawieniu, czyli model Expedition G T X. To model butów stricte adventure'owych dla tych, którzy poszukują bezpieczeństwa i ochrony rodem z toru motocrossowego, natomiast, e, komfortu jednak ciągle butów turystycznych. Mamy tutaj buta wykonanego ze skóry nubukowej, ze skóry bydlęcej oraz, jak widzicie, z jednego z najbardziej odpornych materiałów na tarcie, Super Fabric, czyli sztuczna płaszczka. Natomiast skórę mamy tutaj na cholewie od wewnętrznej strony, po to, abyśmy podczas jazdy na stojąco mogli ten motocykl dobrze kontrolować, e, i mieć na nim pełną władzę. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w przypadku butów Expedition G T X, to oczywiście mamy tutaj standardowe w postaci wzmocnienia na palcach, wzmocnionej pięty czy wzmocnionej podeszwy oraz dużego ochraniacza na naszym goleniu. Największą robotę natomiast w przypadku butów offroadowych, jak i tego buta, robi zawias, czyli system D S F, jak to nazwał Rev'it. Jeżeli chodzi o D S F czy, tak, czy ten zawias, to tak naprawdę ma on dwa zadania. Pierwszy to taki, żeby wspomóc nasze stawy, wspomóc nasze ścięgna podczas pracy na motocyklu, pokonywania przeszkód, czy nawet po prostu zejścia z motocykla. Natomiast drugi to bezpieczeństwo. Cały system D S F, zawias ma chronić naszą stopę przed złamaniami rotacyjnymi czy złamaniami stopy w drugą stronę. Jak zauważycie, zawias to również ochraniacz naszej kostki. Jest on oczywiście z dwóch stron i będzie chronił naszą kostkę przed jakimiś uderzeniami. Jeżeli chodzi o to, jak sam D S F jest zamontowany, to można zauważyć, że jest on tutaj zespolony z piętą i przechodzi sobie tutaj na naszą łydkę. Jeżeli chodzi o tą część, to możecie zauważyć, że jest ona ruchoma i to jest jakby naturalny proces, dalej ten but nie pójdzie. Wewnątrz mamy drugiego buta, tak zwanego głównego, w którym jest zawarta membrana goreteksowa, do którego jest spięty cały system B O A i ten nasz D S F przechodzi sobie właśnie tutaj centralnie przez głównego buta. Bezpieczeństwo i podeszwa oczywiście, tak jak w przypadku Discovery, jest to Vibram, czyli włoska marka we współpracy z Revitem stworzyła podeszwę, która jest w pełni antypoślizgowa i ma wybierać jak najwięcej drgań z waszego motocykla, żebyście mogli podróżować komfortowo. Jeżeli chodzi o wnętrze buta, to oczywiście znajdujecie tam membranę Goretex, dzięki której będziecie mieli wodoodporność oraz oddychalność na jak najlepszym poziomie. Natomiast wkładka Ortholite, która jest w tym bucie w środku, pomoże Wam zadbać o higienę i jeszcze bardziej zwiększy Wasz komfort. Rozmiarówka w przypadku modelu Expedition to rozmiary od trzydzieści dziewięć do czterdzieści siedem. Natomiast za tak wypasionego buta, z taką konfiguracją, z takimi materiałami, z takimi rozwiązaniami technicznymi, no i z takim bezpieczeństwem jak w przypadku zawiasu, trzeba zapłacić w okolicach trzech tysięcy złotych.
Wszystkie te produkty znajdziecie oczywiście w naszym sklepie stacjonarnym przy ulicy Poznańskiej sto sześćdziesiąt osiem Komorniki Poznań oraz w naszym sklepie internetowym sklep kropka motormind kropka p l. Dajcie znać w komentarzach, jakie filmy Was interesują, co byście chcieli zobaczyć, bo od tego jesteśmy, żeby dobrać jak najlepsze rzeczy do Waszych potrzeb. Sprawdzajcie social media, szukajcie następnych filmów. Do zobaczenia.